Angela, unlock your phone.
Odblokuj telefon.
This is fine. Everything is fine.
Wszystko będzie dobrze.
Fire, but everything is fine.
Did you fuck any other guys?
Sypiałeś z innymi, gdy byliśmy parą?
It's open.
Śmiało.
You're only hurting your own feelings.
To będzie bolesne.
Muszę Did you cheat on me
poznać prawdę. Czy Johnny był twoim jedynym kochankiem?
Bananas what?
Bananas?
You can look through my text with
Dymaliśmy się po programie. Zostawiłaś mu pamiątkę?
Panties.
Dostał majteczki.
Yeah, you didn't say that.
Nie chwaliłaś się.
You done?
Skończyłeś?
All these guys that
Twierdziłaś, że nie pisałaś do tych gości, że nic was nie łączy.
You weren't talking to, you weren't with, you had nothing with them.
Widzę, że kontaktowałaś się z Lansem.
Still talking to Lance. Yeah, you're not off the hook. I caught Angela red-handed.
Gdy byliśmy parą, Angela flirtowała z innym facetem. Napisała nawet do swojego ex Derika, który jest błaznem.
These are all people.
Nie gadałem z nimi, gdy byliśmy razem.
On your Snapchat and you tried to hide it. You will never.
Widziałem te imiona na twoim Snapchacie. Dlaczego nie przyznasz, że popełniłaś błąd? Bo byłam wolna.
Where have I heard this exact conversation
Już gdzieś słyszałem tę rozmowę.
You talk to mad girls.
Rozmawiałeś z innymi dziewczynami. Bo byłem wolny.
Why don't you ever own
Byłam wolna.
Everything that I've said to you in the past has
Miałam rację.
That was validation right there.
Mówiłaś, żebym się nimi nie przejmował.
You know you're in the wrong.
Zdradzała mnie z wieloma mężczyznami.
But with multiple other guys. Like, this girl is so fucking shady. All of the guys
Mówiła mi, żebym nie przejmował się tymi facetami, a potem do nich pisała.
Snapchatting, um, so
Bo byłam wolna.
I, you know, I had
Moje podejrzenia zostały potwierdzone.
That, that was happening and that just confirmed it.
Zajrzał do telefonu Angeli i znalazł wiadomości od ludzi, których się obawiał. Torej długo na to czekał.
You're never going,
Nie przyznasz się do błędu.
I always, I
Mam przepraszać, choć to ty jesteś winna.
to you, even when you're wrong.
Zawsze tak było.
That's how it always
Mogę robić, co chcę.
I can do whatever the fuck I want right now.
Angela nie lubi być postrzegana jako ta zła, ale teraz się nie wykręci.
But nah, baby girl, this one's on you. I just want her to own up for talking to other people while we were together.
Chcę, żeby przyznała, że rozmawiała z innymi.
Like, just man up.
Nie robiłam tego.
Okay, you were not,
Nie pisałaś do zawodników N B A, gdy byliśmy parą?
Come on, y'all, y'all see that?
I wszystko jasne. Nie zwalisz tego na mnie.
She wants to point another finger. Come on.
Poznaliście prawdę.
It's over. Y'all seen that? Y'all seen that? It's Over, it's done.
About that.
No właśnie.
<laughs> Funny story.
Co za zabawna historia.
You owning up to it, shit. What's up? I mean,
W końcu przyznała się do winy i zrobiła to w pięknym stylu.
That's called power moves, Tarai. Power moves. No, stop that. Stop that talk. I was hoping to get married to this
Chciałem się z nią ożenić, a ona mnie zdradzała i gadała z innymi facetami.
She's putting all the blame on me.
Potem zrzuciła na mnie całą winę. Czyżbym pisała do zawodników z N B A?